Ha na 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 ma ni na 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 o na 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 ha na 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 ni na na na.
Uwaga, odcinek specjalny. Idziemy właśnie do surf shopu, żeby kupić zestaw naprawczy. Dzisiaj pokażemy Wam, jak naprawia się uszkodzoną deskę do surfingu.
No, czemu musimy ją naprawiać? Powiedz, Żanetka. Dlaczego trzeba naprawić deskę?
No niestety, wczoraj byliśmy drugi raz dopiero na surfingu. Były małe falki, trochę sobie poszaleliśmy. No i ja po prostu jak chciałam obrócić deskę, bo, bo Dominik powiedział, że teraz, teraz właśnie mogę wskakiwać, to po prostu za blisko stał mnie. Tak, to jego wina, nie moja. <laughs> I po prostu szurnęłam o jego deskę swoją.
Szurnęłam.
Skończyło się to tak, że jest małe wklęśnięcie i deska po prostu nie jest już szczelna. Trzeba to wypełnić i tak i zabezpieczyć. Więc...
Dobra, prawda wygląda tak, że Żaneta wczoraj poszalała na wodzie. Przyłożyła swoją deską w moją dechę, ta pękła. No i niestety się rozszczelniła. Trzeba to teraz zakleić. Idziemy do surf shopu po jakiś zestaw naprawczy, czyli jakiś Solaris, kawałek włókna szklanego, e, jakiś papierek ścierny, żeby to później zetrzeć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ok, mamy wszystko, co nam potrzebne, czyli Solaris, wypełniacz, e, kawałek włókna szklanego i papier ścierny, tak więc jesteśmy szczuplejsi o kilka euro, ale idziemy naprawiać deskę.
A tutaj nasz domek. Tutaj mamy park. Zaraz przy naszym mieszkanku, które wynajmujemy. To jakiś, nie wiem, Jesus goły? Co? Dominik? Szukamy cienia.
Tak, tam idziemy na wprost pod drzewka. Żeby nie robić tego w domu, żeby nie nasyfić, to zdecydowaliśmy, że idziemy na dwór.
Deska musi być w słońcu, żeby mogła wyschnąć.
No, poza tym ten, jak to się nazywa, ten Solaris musi chwycić promienie U V, tak więc on potrzebuje z pięć minut na słońcu po nałożeniu, żeby się utwardzić.
I jak wyszło?
Na razie zeszlifowałem tą powierzchnię, pousuwałem te pęknięte kawałki włókna z deski. No i teraz zalałem to już solarezem, w miarę to wygładzam, czekam aż wyschnie, zabieram to na chwilę, na takie pięć minut na słońce, bo to trzeba wystawić na chwilę na promienie U V, żeby to chwyciło sobie. No i wtedy co? Szlifujemy to dalej, tak żeby to w miarę wyglądało. Nałożymy drugą warstwę, żeby to po prostu się w miarę zlewało, żeby nie było dużego śladu po tym. Później to przesprejujemy i będzie git. Ok, dzień surfowania numer dwa. Dzisiaj zobaczymy, jak mają się falki i jak w ogóle trzyma się deska po porannej naprawie. Dobra kochani, mamy nadzieję, że podobały wam się daily z surfowania. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się, cześć!